Dzisiaj ciekawy temat. Naprawiamy pralkę Boscha. Bosch, pralko suszarka typ W N A jeden cztery cztery zero E U. Otóż co się dzieje? Wyświetlił się błąd E trzydzieści sześć na zmianę z minus dziesięć. I tutaj co mamy? Może to być zablokowany odpływ lub wąż odpływowy. Wyczyścić rurę odpływową i wąż odpływowy. Zakleszczona lub złamana rura odpływowa, czy zablokowana pompa odpływowa, zatkany wąż odpływowy przy syfonie. Czyli ogólnie coś musi się dziać z wężem odpływowym. Więc zobaczmy, co może się dziać. No i w moim przypadku akurat wąż odpływowy jakoś dziwnie się załamał. Widzicie Państwo, tutaj jest odpływ, a ten wąż po prostu sobie jakoś spadł i swoim ciężarem się załamał wodą i ten odpływ był coraz słabszy. Tutaj muszę coś wykombinować w tym przypadku, żeby odpływ był w ten sposób zrobiony. No i jak będzie tak, to będzie to działało. Nawet sp-, sprawdziłem przy, przy odwirowaniu wody, jeżeli ten wąż był zrobiony w ten sposób, e, pralka miała duży problem, żeby odwirować. Tutaj jak weźmiemy w ten sposób, tutaj muszę jakoś przymocować ten wąż, żeby był w ten sposób, żeby odpływ był tutaj swobodny, tą pralkę da się naprawić. Więc tutaj nie był tak naprawdę problem z pralką, tylko problem z odpływem. No i pralka nie mogła tutaj, e, e, wydalić wody, więc tutaj był ten problem. Więc tutaj naprawa będzie dosyć prosta, nie trzeba wzywać serwisanta. Kod ładnie się pokazał, tutaj w instrukcji można było sprawdzić, jaki to jest kod. Tutaj zobaczyć, że coś jest problem z odpływem. No i naprawa powinna być, yy, i jest bardzo prosta. To tyle.